Cześć wszystkim. Widzą, w ogóle stała się dzisiaj mega porąbana rzecz. Patrz, i w ogóle najlepsze, że ta piwnica zawsze była zamknięta. A jest ona otwarta, w sensie nie była ona, nie była, ona była tak, nie? No ona zawsze jest, tu jest klucz, nie? Ona była zawsze zamknięta, nie było klucza do tej piwnicy. A teraz... Nie, ja nie chcę tam zaglądać. Światło w ogóle jest zapalone. Jest to coś. Jest mega creepy. Ja to może ściągnę, nie wiem. Dobra, chodźcie tutaj. Jest to mega creepy. Coś takiego. Cześć. I tyle. Cześć i jest to świeża krew najlepsze. To jest ja mam na palcu czerwono normalnie. Teraz tak nie widać tego, kurde. Lipa. No ale mam. To jest świeże dosyć, to było dopiero, no nie wiem, ja to tak wiecie, schodzę i patrzę, widzę, mówię, odpalam nagrywanie i dobra, przyklejam to z powrotem. Jest chore, nie? Jezus. Ej, tu w ogóle są jakieś garnki dziwne. Patrzcie, tam ile rzeczy. A ja się boję tam zejść. Widzowie, zaraz wracam. Dobra, już jestem. No, chodźcie widzowie. Chodzimy. Czemu to zgaszone światło? Ja tu nie gasimy światło. Dobra. Chodźmy. O matko, nie zamykaj się. Chodźcie, chodźcie. Dobra. No, ja pierdzielę. Co tu są za rzeczy? Bonduele. Kukurydza złocista, słodka i chrupka. Okej. Tarka jakaś stara, koszyczki. Dużo jakichś różnych opakowań. I ogromny zaułek. Tu nic nie ma ciekawego. Nie wiem, tu nic nie widzę. Dzięki, daj kamerę. A, dzięki, dzięki. Dobra, widzowie, pokażę wam coś. No tu ogólnie jest taka kratka i tu jest też, no, co to jest, jakieś wina, zetki, no tu macie różne jakieś opakowania na buty i buty w ogóle tu są nowe chyba dosyć. Lasocki, Puma. Są jakieś nowe, jakby ktoś tu mieszkał, ale nie wiem, dziwne, dziwne, mega dziwne. Nie, dobra, ja stąd uciekam jakby... Ja już się przestraszyłem. Zamykamy to, to jest w ogóle creepy.
Wszystko tu jest creepy. Dobra, widzowie, tą kartkę, nie wiem, ja ją zrywam i nie wiem, co z nią zrobię. A my, nie wiem, widzimy się nie wiem kiedy. A właśnie, kamery wam pokażę, to jest dobry pomysł. Dobra, pokaż, zobaczymy zaraz, co się działo na kamerach, ja wam pokażę. Już? Więc jak to widzieliście, to... O, co mi się tu kurde porobiło? To było mega dziwne. Właśnie teraz wam pokazałem nagranie z kamer i... Masakra. Widzieliście, to była jakaś masa... To był klaun w, nie wiem, jakimś czarnym płaszczu. Nigdy czegoś takiego nie widziałam na oczy i jest to dziwne. Creepy to wyglądało. No nie wiem. Napiszcie w komentarzach, o co może z tym chodzić. No i widzimy się jutro. I może jutro coś znajdziemy więcej. Cześć.